Hej, przed tylko nagraniem chcę powiedzieć o tym, żebyś wbił na Instagrama. Masz go w opisie. Codziennie o ósmej wstawiam tam zdjęcie i byłoby miło mi naprawdę, gdybyś wpadł tam. Więc zapraszam na odcinek. Hej, z tej strony dealereq i pomyślałem, że w sumie fajnym pomysłem będzie nagranie dzisiaj z okazji Dnia Kobiet dla was modyfikacji, która dodaje do gry panie creepery. Dzień dobry, panienki! Ja w ogóle wszystkim dziewczynom wszystkiego najlepszego. E, dzięki wszystkim za łapki w górę. Jak, jak też składacie życzenia, to łapka w górę. Jak jesteście dziewczynami, to też łapka w górę. Mod jest dziwny, mi się on dosyć podoba, możecie oczywiście napisać w komentarzach, co wy o tym myślicie, więc jak mówię, dziewczynom wszystkiego najlepszego, chłopacy możecie pytać, czy złożycie dziewczynom życzenia, a my bierzemy się za robotę, ponieważ jest o czym gadać, ponieważ mod dodaje dosyć sporo rzeczy, naprawdę, sporo tego jest i w sumie fajnych. E, więc tak, zacznijmy może od właściwości różowych nowych creeperów. Jak możecie zauważyć, one nie wybuchają, są spoko, możemy włączyć sobie Game Mode zero i spójrzcie sami, nic nam nie robią, panie creepery uciekają bardziej, jak je bijemy, albo się tak przytulają. No nie wiem, my co prawda jesteśmy przebrani za creepera, ale jak zdejmiemy ten strój, e, może lepiej nie. <laughs> To też nam nic nie robią, więc spoko, włącz sobie Game Mode jeden, żeby to szybciej, lepiej przedstawiać. Czekajcie, muszę tylko wpisać to, to... Okej, mamy Game Mode jeden, no i słuchajcie, dalej. Co z takich creeperów możemy dostać? One po pierwsze składają jajka i to nie tylko jeden rodzaj jajek, ponieważ mogą złożyć jajka albo puste, albo pełne. I to, co widzicie teraz tutaj, to jest jajko pełne. A teraz wam pokażę, jak wygląda jajko puste. Puste jajko wygląda tak. I one mogą złożyć takie jajka. Albo takie. Albo mogą złożyć też chyba zwykłe jajka creeperów, ale o tym za chwilę, ok? Więc zacznijmy może od właściwości jajek. Pierwsze jajka, czyli te pełne jajka, one są dosyć proste w obsłudze, ponieważ po prostu możemy je wrzucić. I one działają jak jajka kurczaków. Jakaś tam szansa jest, że wyjdzie taki mały creeperek słodki, różowy, no i pewnego dnia stanie się dużym różowym creeperkiem. No, albo, no tak, no i chodzą sobie, i są słodkie. I wybuchają, znaczy nie, te, te nie wybuchają, sorry, to o tym potem, o tych drugich małych. Z kolei, jeżeli zabijemy takiego creepera, to możemy dostać skórę. I z tej skóry możemy zrobić taką zbroję różową, jak właśnie jest ta, którą mam na sobie. O ta, o, o, o ta, tylko że różowa, spójrzcie sami. Wystarczy, że weźmiemy sobie dużo tej skóry i możemy robić zbroję. Co prawda jest jedna mała różnica, ponieważ potrzebujemy nici, żeby zrobić czapkę. Spójrzcie. Ja już przygotowałem sobie nić i wystarczy, że położę tutaj, tutaj nić i tutaj skórę i dostanę wtedy maskę różowego creepera. Okej, mogę założyć sobie maskę różowego creepera, a resztę zielonego i to też jako tako działa, okej? Ale dobra, możecie spytać teraz, po co nam jest to drugie jajko, to puste jajko. Otóż kiedy wejdziemy do craftingu i włożymy do środka to jajko i gunpowder, dostaniemy od Creeper Egg. I właśnie to jajko jest dosyć ciekawe, ponieważ ono wybucha. Możemy rzucać nim i ono wybucha, ale nie tak mocno jak coś, co zaraz wam pokażę. Więc ono wybucha tak delikatnie, trzy bloki rozwala i ona niszczy stone'a. No nie, nie zabija creeperów, drzewa niszczy, ale tak powoli, no to takie jajko Średnie, ale działa, więc spoko. Kolejną rzeczą za to, dużo fajniejszą jest yy, zwykłe jajko creepera puste, zwykłego creepera yy, oraz gunpowder, ponieważ jeżeli zmieszamy je razem, to dostaniemy, słuchajcie, e, P, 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 Mysterious Creeper Egg. I właśnie to jajko, jak rzucimy, ono wybucha już potężnie. Ono rozwala wszystko dookoła, ono zabija potwory, ono rozwala wodę. I co jest fajne, możemy nim po prostu kopać, ponieważ jak widzicie, wszystkie bloki wypadają, więc to jest w pełni funkcjonalne, nie jest jak T N T, które rozwala inne itemy. Tutaj chwilę przed nagraniem porozwalałem wszystko na dole i jak widzicie, w kilka sekund można, o mój Boże, aż to laguje, ale wysadza kozacko, więc to działa i to jest ekstra. E, więc słuchajcie, dalej, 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 bo to nie jest wszystko, to ten mod ma dużo więcej do zaoferowania niż wam pokazałem póki co. W momencie, gdy jesteśmy przebrani za creepera zwykłego, czyli mamy po prostu tą zwykłą skórę, ta zwykła skóra, pewnie się domyśliście, wypada ze zwykłych creeperów, ten mod tak zmienia grę. E, jeżeli mamy takiego właśnie mm, creepera założonego na siebie, to właśnie wszystkie mm, samice się nami interesują i podchodzą do nas, jak widzicie. No nic tam nie zrobią oczywiście, ale się interesują, więc e, dzień dobry, wy dziewczynki też jesteście bardzo słodkie, macie takie małe nóżki, mają takie ciała, no to nie jest urocze. Ale dobra, nic to w sumie nam więcej nie daje. Ehm, oprócz tego też, że creepery zwykłe, spajcie, gdzie są creepery, one też tam nic nie robią, więc możemy sobie włączyć game moda zero. No jak widzicie, one nic tam nie robią. Yy, co prawda takie walniemy, to wybuchają, okej. Ale tak to nic tam nie robią, chyba, czekajcie, sprawdzę, aż, aż sprawdzę. Czy ona coś robi? No nic nie robi, dopóki go nie zaatakujemy, więc spoko. W sumie fajnie mieć taką moc, no nie? Ale to nie koniec, ponieważ teraz włączę sobie z powrotem dzień, włączę sobie Game Moda jeden i przyjrzymy się kolejnym itemom, ponieważ są, one są tutaj i możemy zrobić ugotowane jajka i creepera, i ugotowane jajka pani creepera. Ugotowane jajka creepera dają nam dużo więcej życia, żeby je zrobić, po prostu musimy wziąć zwykłe jajko, czyli e, b, b, to, to tutaj i je przepalić. Więc jeżeli chcecie zrobić zupkę z creeperów, musicie włożyć na początku jajka do przepalenia, te zwykłe jajka, wtedy dostaniecie ugotowane jajka creepera bądź ugotowane jajka pani creepera i w momencie, kiedy macie już oba, poczekajmy chwilę, poczekajmy tutaj chwilę, no dobra, więc jesteśmy ugotowane jajko pani creeper, teraz ugotowane jajko pana creepera, to będziemy mogli zrobić zupkę z creeperów, nie wiem jak się nazywa, zaraz zobaczymy, bo już nie pamiętam. Okej, ale tak jak kolejną sprawą jest fajną to, że jeżeli zrobimy sobie zbroję z creepera, to pani creepera, to oczywiście również creepery będą z nami chodzić. Tak, zaraz wam pokażę, jak creepery będą się, te zwykłe creepery będą z nami chodzić. To jest już, to jest niebezpieczna sprawa. No dobra, najpierw zobaczmy sobie tą zupkę z creepera, jak ona wygląda. Więc wygląda w ten sposób. Creeper egg soup, czyli to jest jajko z... zupa z jajka creepera. Tak, możemy ją zjeść, daje nam bardzo dużo życia, więc w sumie spoczko sprawa. No ale dobra, co chciałem wam pokazać, to właśnie jest to, że możemy założyć tę zbroję z pani Creeper, więc załóżmy, słuchajcie ludzie, to. E, to nie jest ciężka sprawa. Potrzebujemy również też creepera, zwykłe jajka, żeby ich troszkę naspawnować, e, więc mamy tutaj creepery, wszystko jest, załóżmy zbroję całą i zobaczcie sami, co się będzie działo, bo to będzie dosyć specyficzne. Gdzie są spodnie? Nie wziąłem spodni, o nie!
I okej, mamy Game Moda zero. I słuchajcie, spawnujemy sobie creepery. Jesteśmy na Game Modzie zero, jak widzicie, jak mówię. I tych creeperów jest tutaj troszeczkę. I wszystkie za nami po prostu łażą. I to wydawałoby się, że jest spoko, no nie, bo nic nam nie robią przy okazji. Jak walniemy je, to, to też nic nam nie robią. A jednak robią. Wydawało mi się, że jednak nie robią, ale dobra, jednak robią, nieważne. Słuchajcie, problem jest taki, że wyobraźcie sobie, że gracie sobie w zwykły Minecraft. No i nie wiem, wchodzicie do domku, załóżmy, wyobraźcie sobie, jest domek. Wchodzicie do domku, no i zdejmujecie sobie zbroję, spokojnie i w tym momencie... No właśnie. Więc to może być taki mały minus tej zbroi. Ale tak poza tym, jeżeli nie jesteście zapominalscy, to też spoko opcja, bo creepery was nie atakują. Słuchajcie, piszcie, co sądzicie o tej modzie, jeżeli wam się spodobał, jeżeli tobie się spodobał, to zostaw łapkę w górę, jeżeli nie, to można pisać nie, taki średni ten mod, ale zostaw łapkę w górę. Wbijajcie też koniecznie na mojego Instagrama, ponieważ codziennie tam są nowe zdjęcia. Myślę, że będę je stawiać codziennie o ósmej rano. Co wy na to? O ósmej rano codziennie będzie zdjęcie na Instagramie, więc wbijajcie, obserwujcie, trzymajcie się i cześć. Do usłyszenia już jutro. Więc tak szczerze powiedziawszy, to nie mam tekstu i nie umiem śpiewać, ale naszła mnie potrzeba, więc sto lat wszystkim samicom i różowym creeperom, bo nie wybuchają jak zwykłe, więc są w sumie spoko. Lubię jeść czekoladę i wyjadać z szafek marmoladę. Koniec piosenki.